A czapkę gdzie masz? <laughs> Co? Wątrobianku? Wątrobianku? O, chyba tu będą jakieś akcje zaraz, no wiadomo. Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku Agenta Wontrobjanki. Cześć agent, dziś agent co będzie w kociołku? Coś pysznego jak zwykle. Woda z makaronem. Nie, będzie dzisiaj coś wyjątkowego. Asystentka podpowie. Co? Aha, dobrze, asystentka wie doskonale, co będzie. Mianowicie, gdzieś będzie spaghetti z makaronem. Co trzeba zrobić? Potrzebny jest jeden agent wątrobianka, wiadomo, makaron, woda do makaronu i tajny składnik. Jaki jest on tajny? On jest tajny. Potrzebny jest jeden samochód. Tym samochodem jedziemy do babci. Przywozimy od babci gotowy sos do spaghetti. Każdy lubi taki sos. Sowa też lubi. Bardzo dobrze, sowa lubi. Razem, <laughs> a oni razem gotują. I otwieramy sosik. I to są takie pyszne sprawy, że to ho, ho i hu, hu, prawda, agent? Każdy kocha taki sosik, wiadomo. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Buziole, bam. Pole!